Dzień dobry wszystkim, tutaj Podwórkarze, witamy was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj, no możecie powiedzieć, co będziemy robić.
No więc, moi drodzy, dzisiaj będziemy pisać historyjki, potem je będziemy odwzorowywać dokładnie.
Jest bardziej odcinek halloweenowy, więc.
Tak, mam nadzieję, że wszystkie wyjdą i od razu zrobimy tak, że jak będą się pokazywać historyjki, to lektor po prostu będzie czytać, a wy będziecie wiedzieć sceny z BSP, Roblox albo innych właśnie takich rzeczy. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie, więc myślę, że możemy zaczynać. Każda będzie długa, bo będzie aż, no będzie dużo kolejek, żeby po prostu miało to sens. Dobrze, więc let's go. Widzimy się, jak wszyscy napiszemy.
Pewnego razu, kiedy graliśmy w Blockstar Planet, spotkaliśmy ducha Solki i powiedziała nam: o wy kaszany jedne, musicie zrobić wyzwanie, które brzmiało: kto uzbiera więcej cukierków, wygrywa wielki puchar w kształcie pumpkin z napisem Elo Roli Pumpkin. Kiedy Roli otrzymał ten puchar, to spadła na niego miotła i powiedział: o ty ogórze, poślę na ciebie duchy Sli i Solki. Posłał ich duchy i zaczarował wszystkich w pumpkiny, a potem w duchy, które zamieniają się w nietoperze. A te nietoperze kradną cukierki małym dzieciom w Halloween i odlatują daleko, żeby uchronić się przed złym duchem Sli, bo straszyła wszystkich, ale w końcu uciekła i tak to się skończyło. Koniec. W halloweenową noc spotkaliśmy się na cmentarzu, aż z grobu wyszła Melanie, jak w swoim teledysku. Wylatywała z ziemi mówiąc gogo gogo, a następnie wzięła nagrobek i postawiła go na świecie, dodając przy okazji inne dekoracje, typu rolki papieru. Roli zaczął krzyczeć, ponieważ wystraszył się tych rolek i wyrzucił telefon przez okno. Następnie kupił nowy, ale okazało się, że jest opętany. Wszystko przez to, że wydawał dziwne dźwięki. Okazało się, że tak naprawdę w środku był babą, który rzekł: o ty Rolinko, zjedz szybko ogórka, a Solka zamieni się w dynię. Rozbijając ją, nie tylko ona się rozbiła, jajko o łeb Roli też. Roli był w szoku i go sparaliżowało, bo Solka uderzyła go twardym jajem w łeb. Koniec. Pewna Pumpkin Roli kiedyś była dynią, ale teraz jest czarno-fioletowym wampirem, który miał tak duże kły, że dosięgały mu do kolan. Pokazał je i wtedy dynię opętało i wzięła Roliego i Slię za nogi i zaczęła się kręcić na karuzeli. Jednak wypadła z niej, bo najechała na Bupa. Bu ją wybił do góry i wpadła do wody pełnej rekinów, ale przyszedł czarodziej Roli i zrobił z tych rekinów zupę. Kiedy ją zjadł, spadł z krzesła, a potem wybuchł boom. Później Sia zrobiła zdjęcia, które spalił w kominku, bo miał już dosyć, że ta historia się tak skończyła. Koniec.